Widzowie i fani, widzicie, są klamki, są. I przestańcie gadać bzdety. Jak widzicie, sami jeszcze raz, ostatni raz wam pokazuję. Jak ktoś jest półgłupkiem, to nie moja broszka. Ktoś was nakręca, wy się dajecie wkręcać. Widzicie? Dajecie się wkręcać. Tu macie tą szafkę. Tu macie to. Tu macie tu. Wszystko jest dowodem. I przestańcie gadać, bo naprawdę po prostu nie będziemy pokazywać wam. Bo tylko wy sami siebie oszukacie. Kłamacie sobie w żywe oczy. Taka jest prawda.
Jeszcze raz z daleka wam pokażę, żeby nie było. I przestańcie pitolić jak małe dzieci. Taka jest prawda. Bo to małe dzieci tak pitolą. A wy jako dorośli ludzie to szanujcie trochę tego typu, a nie robicie siebie, przepraszam, pajaca. Widzicie? Macie dowód? Macie. No o co biega? Jak nie wiecie o co, chcecie tutaj nas podkręcać atmosferę, chcecie nam wbić jakąś głupotę waszą, a my się nie dajemy. Taka jest prawda. Macie dowód, wszystko, no to o co wam biega. Ja w ogóle mam z was zlepki. Ludzie, niektórzy, którzy plotkują, że nie ma uchwytów, nie ma to, że do lombardu i inne rzeczy. Wy się sami wkręcacie w bzdurne zabawy. Jezus. Ja byłem, ile miałem? 3 latka, 2 latka? To jeszcze się w takie zabawy bawię, a wy macie po 18, po 20, po 30 lat. Jeszcze się bawicie w to takie zabawy dziecinne.